Zbliża się bardzo ważna rocznica dla wszystkich mieszkańców naszego miasta. E, Przypomni pan, jaka to rocznica?
Tak, już w czwartek dwudziestego czwartego sierpnia będziemy obchodzić kolejną dziewięćset czternastą już rocznicę obrony Głogowa, czyli wydarzeń z tysiąc sto dziewiątego roku, kiedy to Gród Głogowski był oblegany przez wojska niemiecko-czeskie pod dowództwem króla Henryka piątego.
E, Co się wtedy wydarzyło?
Wówczas obrona Głogowa była ważnym epizodem wojny polsko-niemieckiej w roku tysiąc sto dziewiątym, kiedy na państwo Bolesława Krzywoustego najechały wojska niemiecko-czeskie w sile dziesięciu tysięcy żołnierzy, tak, dziesięciu tysięcy wojów, tak podają ówczesne źródła, więc była to jak na tamte czasy ogromna e, armia. E, no, celem było zdobycie Wielkopolski, czyli najważniejszych grodów Poznania, Gniezna, Ostrowa Lednickiego, no ale na drodze e, trzeba było się przeprawić przez Odrę. E, I tu była bardzo ważna twierdza, znaczy może jeszcze nie twierdza, ale gród, Gród Głogowski, który właśnie Henryk piąty po nieudanej próbie zdobycia Bytomia Odrzańskiego rozpoczął oblegać dwudziestego czwartego sierpnia i po trzech tygodniach oblężenia no, Grodu Głogowskiego nie udało się Niemcom zdobyć. W związku z tym Henryk piąty odstąpił od wałów grodu i dzięki temu Gród Głogowski przetrwał, jak i przetrwała również Polska, ponieważ państwo Bolesława Krzywoustego przetrwało.
Do dziś wspominamy te chlubne momenty. E, Teraz dziewięćset czternasta rocznica. Czego mogą się spodziewać głogowianie?
No, co roku staramy się w jakiś sposób oczywiście upamiętnić. W tym roku jedną z atrakcji będzie to, że dwudziestego czwartego sierpnia, czyli w najbliższy czwartek, wyjdziemy na ulicę z malowankami dla najmłodszych oraz zakładkami dla ksią- do, do książek dla starszych mieszkańców miasta. Natomiast wiem, że dwudziestego siódmego, czyli w niedzielę, dwudziestego siódmego sierpnia odbędzie się między innymi wycieczka z prezydentem naszego miasta od Pomnika Dzieci Głogowskich do kolegiaty.
Kto wyjdzie z malowankami?
Wyjdę ja oraz kolega Bartek Moskwa.
Będziecie rozdawali dzieciom malowanki dotyczące obrony Głogowa.
Oczywiście chodzi o dzieci głogowskie, ta słynna, słynna kwestia dotycząca dzieci głogowskich. E, warto o tym wspomnieć, że tak naprawdę Gall Anonim, czyli kronikarz, który żył na dworze Bolesława Krzywoustego, wspominał o tym, jak w czasie rozejmu kilkudniowego e, grodzianie głogowscy przekazali e, królowi Henrykowi synów znaczniejszych głogowian, e, którzy mieli oczywiście zostać wypuszczeni po zakończeniu rozmów pomiędzy głogowianami a księciem Bolesławem Krzywoustym w sprawie od poddania grodu. Tak się nie stało. No i do dziś oczywiście mamy z tego tytułu pomnik dzieci głogowskich na pamiątkę tych synów głogowian, którzy zostali poświęceni, aby ratować Głogów i Polskę. No i w związku z tym wyszła też malowanka pod tytułem Dzieci Głogowskie tysiąc sto dziewięć, która W trakcie właśnie tej akcji czwartkowej będzie trafiać do najmłodszych mieszkańców naszego miasta.
Ale tegoroczna rocznica jakby sprzęża się z innymi uroczystościami, z innymi takimi zdarzeniami, które wart-, warto wspomnieć.
Oczywiście jest to kolejna rocznica odsłonięcia pomnika dzieci głogowskich, który jest przecież związany z wydarzeniami z dwunastego wieku, ale również poświęcony jest nie tylko dzieciom głogowskim, ale również wszystkim polskim dzieciom, które cierpiały w czasie różnych innych konfliktów zbrojnych. No i tutaj autor Dymitr Petrow Wacew ma, miał na myśli również wydarzenia drugiej wojny światowej. No i kolejnym wydarzeniem, który spina jako całość, to osiemdziesiąte urodziny właśnie twórcy pomnika pochodzącego z Bułgarii, pana Petrowa Wacewa, który obchodził swoje urodziny osiemnastego sierpnia.
To szykują się ciekawe dni przed nami.
Jak najbardziej. Oczywiście zapraszamy do udziału wszystkich mieszkańców Głogowa. Warto świętować, warto pamiętać o tych wydarzeniach i edukować najmłodszych, że Głogów był wpisany w historii Polski dużymi literami.
I nie daliśmy się Niemcom.
Nie daliśmy się wówczas Niemcom i Czechom.